Dobry wieczór Państwu. Nasza kultura korzeniami swymi tkwi głęboko w słowiańskich tradycjach. Tradycje te najdłużej i najbardziej zachował nasz wiejski lud. Odzwierciedliło to się w wierzeniach, obyczajach, zabobonach, a także w umiejętnościach przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Dotyczy to również budownictwa. Spójrzcie, proszę Państwo, oto słomiany daszek wystrzępiony u dołu. Na jego wierzchołku założył ktoś gliniany garnek z dwoma uchami. Co za przedziwna struktura, ale zaraz obok zjawia się daszek inny, z szerokim okapem, a tutaj ktoś z lipowego kloca wyciosał coś jakby kopułkę, w którą wstromił właśnie taką chorągiewkę. Kapliczka czy coś podobnego do niej? Nie, to tylko zwykły ul z wnęką. To są stare pnie. Takie, jeden z nich został tutaj pobielony, drugi natomiast ma ściany swoje, ściany drążonego pnia, wysmarowane żółtą gliną. Całość jest niesłychanie malownicza, zwłaszcza gdy zobaczymy to na tle w tej chwili wiosennego, takiego błękitnego nieba. Powiedzieć trzeba, że ule te korzeniami swoimi na pewno i archaizmem swoim tkwią głęboko w słowiańskiej tradycji. Takie spotkanie z przeszłością jest zawsze bardzo piękne. Tylko gdzie dzisiaj odnaleźć takie stare ule? I gdzie w końcu doszukać się pierwocin słowiańskiego budownictwa w tym, co pozostało? Odpowiem, proszę Państwa, należy pojechać do Sanoka. Jest tam urządzony jeden z najstarszych w Polsce, niewątpliwie najpiękniejszy i niewątpliwie największy skansen. Na czterdziestu hektarach w bardzo malowniczym terenie, terenie nieco zalesionym, położonym nad Sanem, zorganizowano olbrzymi park etnograficzny, inaczej zwany skansenem. To właśnie tutaj znalazły się najcenniejsze przykłady etnicznie różnego budownictwa. Już nie poszczególne chałupy, ale całe zagrody z wyposażeniem ich, właśnie z ulami, ze studniami, z drzewami.